Już mogę prosić o ciszę? Dzień dobry, moi drodzy. Witam wszystkich serdecznie. Popatrzcie, jak piękny dzisiaj dzień. Świeci słoneczko, piękna pogoda, nastrój jeszcze wakacyjny, a pewnie wszystkim wam jest niezwykle miło, że zaczynamy znowu zajęcia szkolne, prawda? W końcu pierwszego września to jest jeden z najpiękniejszych dni w roku, czyż nie? Prawda? Przed nami perspektywa pięknych dziewięciu miesięcy, w ciągu których staniecie się mądrzejsi, bogatsi w wiedzę. Tyle nowych doświadczeń zdobędziecie, tyle wspaniałych rzeczy przed wami. I my, nauczyciele, już od kilku dni też pracowaliśmy i wymyślaliśmy tutaj różne ciekawe rzeczy, jak wam umilić czas w tym roku, żebyście jak najwięcej skorzystali, żeby jak najwięcej ciekawych imprez odbyło się w szkole. I myślę, że będziecie na pewno z tego zadowoleni. Wakacje mijają szybko, ale słuchajcie, rok szkolny mija równie szybko jak wakacje, także to jest pocieszające, że już tylko dziewięć miesięcy do zakończenia roku szkolnego i miną one na pewno bardzo szybko. Będziemy również bardzo zachęcali naszych licealistów, których jest, zobaczcie, coraz więcej, bo już w tym roku dwie klasy mamy, pierwszą i drugą, do aktywności na rzecz szkoły i dla nich wymyślony jest taki projekt za stówkę. Oni dowiedzą się bliżej, o co chodzi, ale mam nadzieję, że będą mogli tutaj swoje działania y, społeczne i całą aktywność uruchomić, zdobywając jednocześnie punkty z zachowania. Będziemy Was zachęcać do aktywnego trybu życia. Między innymi przygotowaliśmy projekt Cztery pory roku, w którym namawiać Was będziemy do chodzenia po górach. I dużo, dużo jeszcze przeróżnych ciekawych rzeczy w planie imprez szkolnych naszym, naszym się znajduje. Także myślę, że nowy rok szkolny zapowiada się ciekawie. Życzę Wam samych sukcesów, samych dobrych wyników w nauce, w szóstej klasie wspaniałych wyników na sprawdzianie, trzeciej gimnazjum wspaniałych wyników na egzaminie gimnazjalnym. Licealistom jeszcze nic nie życzę, bo w przyszłym roku pierwsza matura, także jeszcze na razie im, im nie życzymy. W przyszłym roku będziemy za nich trzymać kciuki. A moim kolegom nauczycielom zadowolenia z pracy, wytrwałości, uśmiechu przez cały rok, żebyśmy wszyscy byli tak wypoczeni i pełni, wypoczęci byli i pełni energii, jak dzisiaj w tej chwili.
Chciałam Wam powiedzieć, że bardzo się wszyscy cieszymy, że w tym roku po rocznej przerwie mamy klasę pierwszą. Popatrzcie, to jest ich najważniejszy dzień w życiu, dzisiaj prawie pierwszy dzień w szkole. Stoją tutaj stremowani, od dzisiaj staną się cząstką naszej rodziny szkolnej i myślę, że wszyscy będziemy im pomagać i trzymać kciuki za nich, prawda? Będziecie otoczycie ich opieką zgodnie z naszym zwyczajem szkolnym. Ja poproszę tutaj wszystkich pierwszaków, żeby się pięknie przedstawili, czyli każdy podaje, jak się nazywa. Bardzo proszę po kolei. Kto jest odważny z pierwszej klasy i przyjdzie pierwszy? Szybciutko. Kto idzie? Błażej, chodź.
Nazywam się Błażej.
A nazwisko?
Sikora.
Błażej, którego siostra Ola chodzi do pierwszej gimnazjum.
Nazywam się Przemek y, Gmerek.
Brat Szymona.
Nazywam się Jaś Sapieha.
Brawo. O.
Nazywam się Ola Kołodziejczyk.
Bardzo proszę.
Nazywam się Antoś Bolek. Nazywam się Ola Heluszka.
Ola Heluszka. Brawo.
Nazywam się Kinga Kowalska.
Kinga.
Nazywam się Małgosia Dzień.
Małgosia.
Nazywam się Nadia Stankiewicz.
Siostra Kingi.
Nazywam się Kamil Babik.
Kamil. Cała dziesiątka bardzo odważnych pierwszoklasistów, którzy dokonali prezentacji. Brawa dla nich. Słuchajcie, i teraz nowy uczeń w klasie trzeciej. Hello, Connor. How are you? Yes, uh, I have a um, ask to, for you, to you, because Connor is from Great Britain and he doesn't speak uh, Polish. No one word, only English. And his mother too. Only his grandmother uh, speak Polish. Uh, so I help, I hope that you help him and uh, you take care of him in this year, okay? It's a very important day for him because he doesn't understand nothing. So now he has one year to know Polish, to know Polish culture. So come to me, to Connor.
Come. Weźcie go za rączkę z panią Elą. Nie, to dobrze. Słuchajcie, to jest naprawdę dla niego bardzo trudny dzień. On po prostu nic kompletnie no, nie rozumie i ja mam nadzieję, że wszyscy będziemy starali się tak go otoczyć opieką, żeby on y, przez ten rok poznał polski, dobrze? Mam nadzieję, że wszyscy pomożecie i nam, nauczycielom, że jak będzie zwracał się do was z prośbą po angielsku, nie wszyscy, wy się wszyscy uczycie angielskiego, nauczyciele nie wszyscy, że zawsze będzie mógł zwrócić się do was z prośbą o pomoc, dobrze? Brawa dla Konora. Klasa czwarta. Też mamy nową uczennicę. Bardzo proszę. Zapraszamy.
Klaudia Ciechanowicz. Z Radkowa.
Z Radkowa. Brawa, tak. Dziękujemy. Klasa to była piąta, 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 piąta? Czwarta, aha, do piątej nikt nowy nie doszedł. Szósta klasa. Zapraszamy brata Klaudii. Proszę bardzo.
Jestem Maciek Ciechanowicz.
Dziękuję. Klasie szóstej. Słuchajcie, to jest dla nich wszystkich bardzo trudny dzień. Znaleźć się w nowej społeczności, my się wszyscy znamy, prawda? To jest po prostu... O, bardzo proszę, żebyście ich otoczyli opieką, żeby poczuli się szybko dobrze. Klasa pierwsza gimnazjum. Tam dzisiaj też mamy nowego ucznia. Jeszcze będzie nowa uczennica, która po prostu przyjdzie dopiero jutro. Zapraszamy cię do nas.
Nazywam się Paweł Frydrych.
Skąd jesteś?
Z Bystrzycy Kłodzkiej.
Aha, z Bystrzycy.
Król Polski. Było to bardzo dawno, ale zobaczycie miejsce, w którym ten król mieszkał. A więc Duszniki są takim miejscem, które warto odwiedzić. Przy okazji pójdziemy do lasu, zdobędziemy górę, szczyt na tej górze, pójdziemy do... Świetnie, pójdziemy do schroniska, zobaczycie, jak wygląda schronisko turystyczne i wrócimy z powrotem do domu. Myślę, że nikt się już nie boi takiego wyjazdu. Byliśmy we Wrocławiu, jeszcze dalej. Dlatego proszę rodziców, żeby na jutro dzieci miały pełne butki. Nie sandały, tylko pełne buty, bo będziemy wchodzić pod górę na muflon i będziemy z tego muflona schodzić, więc sandałki są niewskazane, więc pełne butki, jakieś adidaski, tenisówki. Pogodę mamy zamówioną, jak się okazuje, wspaniałą, więc nie za grubo tam poubierać.
Lepiej na cebulkę, krótki rękawek, dłuższy rękawek. Na tych kartkach macie Państwo napisane, że również coś przeciwdeszczowego. No, prognozy są piękne. Jeżeli macie Państwo takie malutkie pelerynki, te cieniutkie, żeby nie zajmowały dużo miejsca, to tak profilaktycznie można włożyć do plecaczka.
A sztormiaki mogą być?
Oczywiście, proszę?
Sztormiaki mogą być.
Oj, sztormiak będzie za, za ciężki i za gruby. Wiesz, no jutro, jutro zapowiada się raczej...
No tak. Tylko, że ja mam w moim sztormiaku w jednym rękawie dziurę i jak wkładałam, to mi tą dziurą ręka wyszła.
No to chyba taki dziurawy sztormiak się nie sprawdzi w czasie deszczu. No ale w każdym razie, no, mamy nadzieję, że, te, że pogoda się uda. Coś do picia, jakąś tam kanapeczkę. Wracamy o godzinie czternastej, więc nie jest to cały dzień, więc na obiadek wrócą. Koszt wycieczki około dziesięć złotych, bo może coś tam zafundujemy dzieciom w tym schronisku, zobaczymy, bo nie wiemy, co tam będzie można. Jeżeli nie, to będzie reszta pieniążków, to ewentualnie na rzecz klasy, bo w sumie, w sumie bilety w jedną i w drugą stronę kosztują siedem złotych. Plus minus, tam dokładnie nie wiem, jak to w tej chwili wygląda, więc tak mówiliśmy dziesięć złotych, więc gdybyście Państwo mogli w tej chwili któryś coś tam zebrać od razu te pieniążki.
No to jak zwykle, nie?
No proszę, pan, pan Jurek jest naszą dobrą, dobrym duchem szkoły, jest, jest takim przyszywanym wujkiem naszym, będzie uczestniczył z nami.
Ja na chwilkę, czekaj, na chwilkę tu podejdę. Trochę kulejąc, co prawda, bo miałem wypadek, ale słuchajcie, będziemy się często spotykać, najczęściej na rajdach i z niektórymi, jeśli będą chcieli, ja prowadzę tutaj kółko komputerowe dla początkujących.
No.
Jeśli, jeśli będziecie chcieli chodzić na takie kółko, to zapraszam.
Chcę od razu wyjaśnić, ponieważ z doświadczenia wiem, że dzieci mówią, słysząc słowo kółko, to sobie wyobrażają kółko. Jakie kółko komputerowe? Kółko to są takie zajęcia.
Będziemy się spotykać, uczyć jak, jak, jak pracować na komputerze.
Taka lekcja po, po, tak, lekcja poza lekcjami, takie spotkanie w pracowni komputerowej, zajęcia pozalekcyjne, to się nazywa kółko.